Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywamy już chyba czternasty odcinek z oglądania najśmieszniejszych, najciekawszych faili w Fall Guysie. Jak oglądacie ten odcinek, to ja aktualnie jestem w Poznaniu, moi drodzy, na P G A, więc wbijajcie na mojego Instagrama, żeby zobaczyć fajne relacje, więc wszyscy wbijają, link jest w opisie, wbijajcie też do Red Arcade, on nagrał kolejny odcinek najpotężniejszych, najśmieszniejszych, najciekawszych akcji i tak dalej, więc mega szybko on te odcinki wrzuca. Dopiero co oglądaliśmy jeden i już kolejny wleciał, więc strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a my, moi drodzy, już lecimy. Pierwsza akcja, wow, jak on to ustał, kurczę pieczone, skubany jest dobry, okej. On to jeszcze ugra? Okej, wywalił tamtego typa, jeden w jeden został, oj, oj, kolego. Dobra, myślałem, że on go wywali tamten. O, i ładnie. Najprawdopodobniej spadnie. Nie, ustał to, co jest? Dobra, zdążył pierwszy złapać kulkę. Pierwsza jego wybuchnie. Dobra, nice, bardzo ładnie. Dobra, myślałem, że on jeszcze to przeżyje, masakra. Ale ładnie tutaj ugrał. No i mamy tutaj początek, to taka na... E, taka pierwsza akcja, teraz początek filmu. <laughs> Oj, nie, jak go ominęło, co jest? Dobra, wleci. Jaki szef, ty, odbił się od tego. Wygrał? Wygrał, no to ładnie. To bardzo ładnie, znowu Fall Mountain. Okej, czeka na koronę. Nie! Nie, ty odkleił się, jak? Jak ty to zrobiłeś? Oj, oj. Dobra, udało mu się, ładnie. Spadnie, spa... Co jest? A, bo wiatrak go zwiał chyba, ale on tak daleko nie sięga ten wiatrak. Nie wiem, co to było. Wow! Idealnie na metę, bardzo ładnie, bardzo ładnie tutaj poleciał. Co jest, ty? Wytyfy Long Guysa mu zrobiło, masakra. No, znowu. Ty jak daleko! Co jest, ty? Zaraz kolejny punkt by wbił. Co to było, ty? Oj, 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 oj. Aj, no i niestety już nie wygra kolega. No to bardzo niefajny lag, a miałem tak parę razy, ale to dawno temu. Chyba stary klip to musiał być, tak mi się wydaje. Dobra. Ło! Jak porobił chłopa, nie mogę. trzysta I Q. trzysta I Q. Musi uważać, bo tutaj kolega wali mu kulę. Przeżyje? Nie, tamten gołąb jeszcze odpadł, nie mam pytań. Okej. Nie. Co? Czemu go to ostatnio podrzuciło do góry? Wytyfy. Jaki fart totalny. Wleci? Nie! Nie! Miałeś taką okazję. Ty nie wpadł drugi raz? Ja nie mogę, taka okazja i mu się nie udało. No niestety. Zrzuci go? Oj, panie Long Guys, pan spadnie. Nie, zakwalifikował się, bo to ostatnia runda była, no nieźle.
Takes him out. That is a strategy I guess you could do.
Okej.
But you have to get over there, which is risky.
Co tutaj się stanie? Oni są we dwójkę w teamie.
You have to sacrifice yourself.
Tam jest jeden ziomek.
It's like he's gonna sacrifice himself in the Tournament of Power.
Okej, tamten poszedł, żeby go chwycić. Spadli we dwójkę i ten wygrał. Okej, no ładnie, ładnie. Bardzo ładnie to zrobili, żeby nie było tak, że we dwójkę spadną, no to jeden przeskoczył, chwycił go i trzymali się, żeby tamten spadł. Dobra.
Co tutaj się stanie? On go chwyta. To jest Rolo w ogóle na finale. Ale go odrzuciło, co jest? Oni go we dwójkę chwycili, tak go odrzuciło. Ale tego Long Guysa wywaliło też, masakra. Oj, spadniesz chyba. No, niestety, dwoma kulami naraz to, to jest ciężko przeżyć. Dobra, zrzuci tego, no tak myślałem. Ten z koroną przeszedł, ładnie. Godzilla tutaj. Oj, oj, wow! Co jest? Nie mów, że to jest ten sam ziomek, on to jeszcze przejdzie. Nie no, chłop ma... Co? Wytyfy, chłop ma farta jak nie wiem co, jakim... Nie, do... Co? Nie, oni mają takiego farta, że się tak odbijają idealnie, że to jest jakiś hit. I drugiego odbije tu. X D. Nie mam pytań, ja nie wiem, jak oni to robią. Oj, zrzuci go chyba, no. <laughs> Smutne, smutny Long Guys tutaj. Kula. Okej, kula zmiotła ziomka, uważaj. Dobra, idealnie to ominął. Leci teraz między młotkami. Dawaj, dobrze! Dobrze, przeży- przejdzie to, przejdzie to, przejdzie to. Dawaj! Dawaj! <laughs> dwadzieścia pięć sekund, speedrunner. Nie! Nie! Nie, no tego się nie spodziewałem. Myślałem, że to ugra. <laughs> Chłop się odbił od korony. Nie mam pytań. O, dobra, tutaj. Uuu, jak on mu to przerzucił, co jest? Ale nie, nie spadł tamten. Dobra, w czwórkę. What? Co tu się stało? Czemu oni wszyscy w czwórkę spadli pomiędzy jedną dziurę? Nie mogę, masakra. Okej, dobra. Wow, wow! Wow! Chłop... To on jest jakiś odklejony, on... Wydaje się, jakby miał spaść, on jakoś to przeżyje, wytyfy. Dobra. Przejdzie przed tamtym? Nie. Dobra. Nice. Ej, jako drugi przeszedł. Nice, jako drugi przeszedł. Bardzo dużo punktów dostali. O, Among Us! Przypał. No i G G po Amongusie. No niestety. Dobra. What?
You just have to say that you're fine.
Jak to się stało, że to się obróciło nagle w drugą stronę, to ja nie mam pytań. Golden Dragon to jest strasznie rzadki skin w ogóle. Co jest grane? Oj, spadniesz, Golden Dragon. Nie, przeżyję, będzie ostatnie sekundy. Tak! Nice! Nie, no ten Golden Dragon to jest szefem jakimś.
Hello.
Okej. On zaraz przejdzie i mu odda to za darmo, tak? Tak, no. <laughs> Przeszedł i sobie zabrał z niego, fajnie. Dobra, y, tutaj mamy block party. Oj, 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 oj. Nie, nie! Nie! Nie przejdzie. Przeszedł! Ja nie mogę, ale szef totalny. Ale go chwycił. No i beka z tamtego typa. <laughs> Ten ziomek jest zarąbisty z tego mema. Okej, spocenie. Oj, spoceniec, co ty zrobiłeś? Spadł od razu, masakra. Okej, krokodyl im odkrywa wszystko. Nie, no chłopie. Co?
How are you? I am under the water.
<laughs> I'm under the water, no bez kitu. Co? Nie, oni są odklejeni, to jest ostatnie przejście od Kleusy.
I jedno miejsce jest do przejścia. Widzieliście? dwadzieścia sześć na dwadzieścia siedem było. Masakra, co oni odwalili. Teen Ice, dawno tego nie grałem, bo teraz rzadko kiedy jest ten finał. What? On nie spadł przecież, co to było w ogóle? Ale mu idealnie zabrał klocka. trzysta I Q. Mia- miałem to ostatnio na live'ie. Na ostatnim live'ie tak miałem. No kto był na live'ie, to może potwierdzić. Spadałem w przepaść i się zakwalifikowałem. To było takie dziwne. Masakra. Dobra. Wow, przejdzie. Przejdzie to i będzie jako top trzy cztery, a reszta odpadnie, bo się mapa skończy pewnie. Czy nie? Nie, chyba przejdą tam ci również. Wow, jak go mijają gwiazdki idealnie, ty co jest? Dobra. Idealnie. Nie, stary, niedobrze. Nie, no co ty robisz? Tak dobrze omijał gwiazdki, a... Nie, <laughs> dobra, on jest jakiś odklejony. Myślałem, że on jest jakimś O P graczem, a on nagle, kurczę... O, teraz ładnie, teraz ładnie. Dobra. Okej, oj, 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 oj. No dawaj, stary, spróbuj się podnieść czy coś, albo ja zawsze w takim momencie klikam D, żeby mnie w drugą stronę pchało, ale nie zawsze to wychodzi. Oj, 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 znowu. No, niefajne to jest, jeszcze przez owoca dostał, kurczę, lipa. Ale może przejdzie, jest szansa, że przejdzie, no. Jest du- tak, przeszedł, no, bo jak tak cię ustawi, to jest duża szansa, że przejdziesz. Dobra, tutaj leci. Dawno też tego nie grałem, rzadko jest kiedy, rzadko kiedy jest ta mapa teraz. Dobra, wskakuję tutaj, okej. Nie, nie przejdzie, nie przejdzie, nie przejdzie, nie przejdzie. Czemu jest dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia dziewięć? Co? Było dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia dziewięć, on skoczył na metę i się gra nie przerwała. Nie mam pytań, co tu się odwaliło. Tamten ziomek, co tam stał, nie mogę, jemotę walił. Uga buga. O co tutaj chodzi? Przeszedł jako pierwszy. I co? We dwójkę zostali? We dwójkę chyba zostali. Nieźle. Okej, złe przeczucie ma. Zobaczmy, co on zrobi. Nie, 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 nie. O, przeżył. Co? Jak eliminated? Za co? Dobra, ten co tu żyje cały czas, masakra. Wszyscy go od... Co jest? On, on go podrzucił do góry, a nie na wprost jakoś. Co jest grane w ogóle? Dobra, tutaj znowu ten sam lag, ale nigdy go nie miałem. Widziałem go już mnóstwo razy na tych najlepszych akcjach, ale nigdy go nie miałem, tego laga. Okej, sam się wysadzi do góry? Wow! Co jest? On może iść dalej do przodu? Ciekawe, czy on może iść do przodu, ale pewnie tak, bo na niektórych mapach tak jest. Ale widzimy, że no właśnie, już było widać, że ściana się wynurza, więc ładnie. Dobra, to już widzieliśmy w dzisiejszym odcinku. O, dokładnie tak miałem. I będzie, że przejdzie. Co? Nie przeszedł tego? Ja miałem, że przeszedłem. Wytyfy.
Dobra, co tu się stało? Zrzuci go? Nie! Sam spadł od Klejus, nie mogę. Dobra, tu o co chodzi? Czemu tak mało ludzi ma skiny w ogóle? Co drugi to ma tylko kolorek praktycznie. Dobra, oj, oj, chyba zlecisz. Chyba... What? Co jest? Chłopa co pożera ta platforma. No i od początku przykro mi, stary. Dobra, przejdzie? Przeszedł? Nie! Nie, tak blisko by ci odpaść, masakra. Oj, tutaj znowu Long Guysa tworzyli. <laughs> Teraz jeszcze raz. Nieźle, nieźle, ale te lagi są dosyć częste z tego co widzę i prawie na każdej mapie, więc, więc spoko. Okej. Co to jest za skinek w ogóle? Pierwszy raz go chyba widzę. Co to jest za skin odklejony, wytyfy? Dobra, przejdzie? Przejdzie chyba. Nie! Nie mów, że on nie przejdzie. Idź, wejdź jeszcze raz, wejdź jeszcze raz. A, no i nie dowiemy się, czy przeszedł, czy nie, <laughs> moi drodzy. Dobra, ale to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie do Red Arcade, bo to on zrobił kolejne najlepsze momenty. My sobie tylko oglądamy i wbijajcie też na mojego Instagrama, bo tam, moi drodzy, jest dużo relacji z P G A, bo aktualnie jak to oglądacie, jestem w Poznaniu. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się. Niły.